Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie 8.4. Zapoznajmy się z treścią zadania. Informacje o szczepieniach rozszerzono o dodatkowe dane. Do tabeli wizyty dodano pole kod punktu, określające punkt szczepień, w którym odbyło się szczepienie. Dodano tablicę pacjenci i punkt szczepień. W tablicy pacjenci dodano numer PESEL pacjenta i województwo, w którym pacjent mieszka. W tabeli punkt szczepień dodano kod punktu i województwo, w którym znajduje się punkt szczepień. I tutaj mamy, jak wyglądają relacje pomiędzy tabelami. To zadanie rozwiążę przy pomocy programu Access. Przejdźmy do programu. Jesteśmy już w programie. Pusta baza danych. Utwórz. Pierwsze co zrobimy, to importujemy nasze pliki tekstowe, czyli wchodzimy w zakładkę dane zewnętrzne, nowe źródło danych, z pliku, plik tekstowy. Szukamy plików dołączonych do zestawu maturalnego. Nas będzie interesował plik szczepionki. Otwórz. OK. Tutaj zostawiamy ograniczony dalej. Pierwszy wiersz zawiera nazwę pól. Dalej. Kod szczepionki będzie krótkim tekstem. Liczba szczepionek będzie liczbą całkowitą długą. Wszystko się zgadza. Dalej. Nasza tabela nie będzie potrzebowała klucza podstawowego, czyli bez klucza podstawowego. Dalej. Zakończ. Zamknij. Tabela 1 jest nam niepotrzebna. Zamknijmy ją. Wczytajmy teraz kolejny plik, czyli nowe źródło danych. Z pliku, plik tekstowy. Szukamy naszego pliku. Przeglądaj. Nas interesuje plik wizyty. Otwórz. OK. Ograniczony dalej. Pierwszy wiersz zawiera nazwę pól. Dalej. PESEL będzie krótkim tekstem, czyli zmieniamy sobie na krótki tekst. Kod szczepionki krótki tekst. Data. Tutaj musimy upewnić się, czy nasza data jest poprawnie sformatowana. Wchodzę w zakładkę zaawansowane i jak widzimy, tutaj mamy najpierw rok, potem miesiąc, potem dzień, więc tak samo musimy zmienić w naszych ustawieniach na rok, miesiąc, dzień. I ogranicznikiem jest myślnik, a nie kropka, to również sobie zamienimy. Zatwierdzamy OK. Numer dawki, liczba całkowita długa. Dalej.
Ta tabela również nie będzie posiadała klucza podstawowego. Dalej. Zakończ. Zamknij. Otworzyłem w taki sposób komputer, aby jednocześnie widzieć treść zadania oraz nasz program Access. Otwórzmy naszą tabelę wizyty. Widzimy, że nasza tabela wizyty nie posiada takiej kolumny jak kod punktu. Musimy sobie tutaj dodać taką tabelę. Przełączamy się na zakładkę Narzędzia główne, Widok, widok projektu i stworzymy tutaj sobie kolejne pole, kod punktu. Kod punktu będzie u mnie liczbą, czyli ustawię sobie, że wartości będą liczbami. Zamknę tą tabelę i zapiszę zmiany. Otworzymy ją ponownie. Powinniśmy dodać jakieś wartości dla naszych kilku pacjentów. Ja to zrobię dla naszych trzech pacjentów. Postaram się wybrać pacjentów o różnym numerze PESEL. Czyli ten pierwszy pacjent będzie odwiedzał punkt pierwszy, ten drugi również punkt pierwszy i ten trzeci punkt drugi. Widzimy w treści zadania, że powinniśmy stworzyć jeszcze dwie tabele. Tabelę pacjenci i punkt szczepień. Stworzymy właśnie sobie teraz taką tabelę. Czyli przechodzimy na zakładkę Tworzenie, projekt tabeli. Nasza tabela pacjenci ma mieć pole PESEL. PESEL ma być krótkim tekstem. Tekstem był również w tabeli wizyty. Mamy mieć jeszcze pole województwo pacjenta. I to będzie również krótki tekst. Zamykamy tabelę. Chcemy zapisać zmiany tak. I tabela ma się nazywać pacjenci. OK. Access pyta nas, czy powinniśmy tworzyć klucz podstawowy. My do naszego zapytania nie potrzebujemy takiego klucza, czyli dajemy nie. Otwórzmy sobie tabelę pacjenci. Powinniśmy dodać kilku pacjentów i przydzielić im jakieś województwa, w którym mieszkają. Pacjenci nie mogą być zmyśleni, muszą oni występować w tabeli wizyty, więc skopiujemy sobie kilku pacjentów z tabeli wizyty. Przechodzę na zakładkę wizyty, skopiuję sobie pierwszy PESEL, przydzielę temu pacjentowi województwo lubelskie. Jeszcze dwóch, kopiuję drugi PESEL, też lubelskie i jeszcze trzeci. Ten pacjent niech mieszka w województwie mazowieckim. Stwórzmy analogicznie jeszcze jedną tabelę, punkt szczepień.
Czyli wchodzimy w zakładkę Tworzenie, projekt tabeli. Tabela punkt szczepień musi mieć pole kod punktu, czyli nazwa pola kod punktu. Kod punktu określaliśmy w tabeli pacjenci jako liczba, tak samo tutaj musimy ustawić taki sam typ danych. I drugie pole to będzie województwo punktu. Będzie to krótki tekst. Czy zapisać zmiany? Tak. Tabela ma się nazywać punkt szczepień. Zatwierdzamy OK. Czy chcemy ustawić klucz podstawowy? Tu również nie będziemy tworzyć klucza podstawowego, czyli nie. Otwórzmy sobie tabelę punkt szczepień. Muszę stworzyć kilka punktów i przydzielić tym punktom województwa. W tabeli wizyty stworzyłem kod punktu 1 i 2, czyli tutaj kod punktu również będzie 1 i województwo również będzie lubelskie. I kod punktu 2. Te drugie województwo nazwę tak, aby nasz pacjent nie był z tego samego województwa, w którym się szczepi. Nasi pacjenci pochodzą z województwa lubelskiego i mazowieckiego. To niech ten punkt będzie na przykład w podkarpackim. Dzięki takim ustawieniom będę wiedział, że moje zapytanie powinno podać w wyniku tylko jednego takiego pacjenta, który szczepi się w innym województwie niż sam pochodzi. Zobaczcie. Tych dwóch pacjentów pochodzi z lubelskiego i w tabeli wizyty oni również mają kod 1, czyli będą się szczepić w lubelskim. Natomiast ten pacjent pochodzi z mazowieckiego, w tabeli wizyty ma kod 2, czyli będzie się szczepił w podkarpackim i ten pacjent będzie szczepił się w innym województwie niż pochodzi z niego. Mając już tak przygotowane tabele, powinniśmy potworzyć relacje między tymi tabelami. Przechodzimy na zakładkę Narzędzia baz danych, relacje i przeciągamy wszystkie nasze tabele. PESEL łączymy z PESEL-em, utwórz, kod punktu łączymy z kodem punktu, utwórz i kod szczepionki łączymy z kodem szczepionki, utwórz. Zamykamy relację i zapisujemy tak. Możemy utworzyć nasze zapytanie. Przechodzimy na zakładkę Tworzenie, projekt kwerendy. Potrzebujemy tabeli wizyty, pacjenci i punkt szczepień. W wyniku naszej kwerendy chcielibyśmy widzieć tylko te PESEL-e, w których pacjent pochodzi z innego województwa niż się szczepił.
Czyli na pewno będę potrzebował z tabeli wizyty PESEL. W kryteriach podam PESEL, jakie mnie interesują, czyli takie, gdzie województwo pacjenta jest inne niż jego punkt szczepienia. Dla przejrzystości otworzymy sobie teraz program Access na pełen ekran. Użyję konstruktora, czyli konstruktor, czyli z tabeli pacjenci, województwo pacjenta, będę sprawdzał, czy jest inne. Znak mniejszości i większości oznacza znak różne od punkt szczepień, województwo punktu. OK. Zanim uruchomię naszą kwerendę, pozamykałem wszystkie nasze otwarte tabele. Uruchamiamy i rzeczywiście zobaczcie, jest tylko jeden taki pacjent, który pochodzi z innego województwa niż się szczepił. Wystarczy teraz zobaczyć, jak wygląda zapytanie. Czyli widok, widok SQL, to jest nasze zapytanie. Możemy sprawdzić i porównać, jak wygląda zapytanie w odpowiedziach. Jak widzimy, nasze zapytania trochę się od siebie różnią, lecz uważam, że moje zapytanie również jest poprawne. Ja uważam to zadanie za poprawnie rozwiązane, więc dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia.